Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Ostatni dzień eventu Future Stars. Jutro zaczynamy kolejny event drogi do finału z europejskich pucharów Champions League, e, Liga Europy, Liga Konferencji. I na jutro będę miał e, przygotowane kilka paczek jeszcze z e, wymiany tej Future Stars, do której sobie za chwilkę przejdziemy. I dzisiaj będzie paczka z dwudziestoma pięcioma, nie z dwudziestoma pięcioma, z dziesięcioma rzadkimi zawodnikami e, osiemdziesiąt pięć plus. Słuchajcie, jak możecie, zostawcie lajka, jak nie słuchacie kanału, zasubskrybujcie. Wczoraj również dostaliśmy paczkę z Party Bag Pack po prostu, gdzie można trafić karty Future Stars. Z tej zimowej aktualizacji, czy coś w tym stylu, gdzie jest Neymar, Lucas i tak dalej, więc naprawdę liczę, że coś e, uda się w tym e, trafić właśnie tutaj, ale tą paczkę sobie zgłosimy za chwilkę, bo jeszcze mam na dzisiaj przygotowanych kilka, e, kilkanaście player picków tych osiemdziesiąt jeden plus i na jutro też przygotuję na pewno, myślę około dwudziestu na ten nowy zespół e, z Champions League. Będą naprawdę bardzo fajne kart-, karty, bo już jest potwierdzone chyba Mane, jest e, Kimpembe, więc naprawdę będzie co e, trafiać. Także na jutro około dwudziestu trzydziestu tych player picków na pewno będzie w odcinku i również będzie paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy, za pięćdziesiąt tysięcy z tej e, wymiany, bo zdecydowałem się, że nie będę brał tutaj player picka czy paczki z gwarantowaną kartą właśnie e, Future Stars, tylko po prostu weźmiemy paczkę dziesięciu zawodników osiemdziesiąt pięć plus i paczkę za sto dwadzieścia pięć tysięcy i paczkę za pięćdziesiąt tysięcy i o ile mi starczy żetonów, to jeszcze tą paczkę sobie e, na jutro również zachowamy, więc na jutro będzie, będą te trzy paczki, a w dzisiejszym odcinku będzie właśnie ta jedna z największych aktualnie dostępnych e, w grze. Więc dobra, w sumie nie ma nic nowego, tak naprawdę chyba wczoraj nic więcej nie dostaliśmy oprócz tego player picka, więc e, nie player picka, paczki z Party Bag Pack, więc możemy od razu przejść sobie do player picków. Jest ich piętnaście, także liczę, że chociaż jedną jakąś kartę Future Stars jeszcze uda się trafić. W pierwszym zaczynamy nawet dobrze, bo jest inform, a informy teraz naprawdę bardzo się przydają do większości S B C, które E A wypuszcza, bo tych, czy to Party Bag Pack, czy to jakiś e, player pick osiemdziesiąt pięć plus, czy w tym stylu, zawsze są potrzebne informy. Mam ich bardzo dużo, ale wolałbym używać mimo wszystko jakieś niewymienne, jak będę, e, będę miał. Mam, szczerze mówiąc, mam chyba ponad czterdzieści informów, które mam od początku gry. Nigdy nie sprzedaję żadnego informa, więc mam ich naprawdę bardzo dużo i są one bardzo drogie w tym momencie. Jak liczyłem sobie, mam około miliona z in-, informów, które są po prostu od osiemdziesiąt dwa do osiemdziesiąt cztery overalla, więc naprawdę coś fajnego. I w kodzie gry pojawiła się również wymiana ikon, która też pewnie pojawi się w przeciągu następnego tygodnia, więc, y, można się spodziewać, już jest cały jakby ob-, zlikowany to, co będzie. Jako nagrody są paczki z ikoną Prime, są player picki i naprawdę jest dość sporo ciekawych ikon, między innymi chyba Cannavaro Moments, więc też będzie to naprawdę bardzo fajna, e, wymiana ikon, ale to już omówimy sobie, gdy ona będzie już dostępna, e, w grze, bo teraz to w sumie trochę, e, bez sensu. Dobra, weźmiemy sobie tego Ndidiego i wrzucimy go do tego, e, Party Bag Pack. sześć do końca. Bale nie są najgorsze, ale i tak liczę, że jednak jeszcze coś fajnego uda się trafić. Oście, jaki player pick, wow. Modric i Kroos z Realu Madryt obaj. cztery do końca i tak jestem szczerze mówiąc chyba już zadowolony z tych player picków. Naprawdę są one dobre, więc chyba na jutro nawet więcej przygotuję, ponad może trzydzieści mi się, e, jeżeli będę miał po prostu czas, jeżeli mi się będzie chciało, bo naprawdę robi się to bardzo wolno, jak zresztą robicie, to na pewno wiecie. Dwa player picki do końca, kolejny walkout osiem sześć, Bonucci, Chiellini i ostatni player pick.
No niestety, bez karty Future Stars, ale kilka walkoutów yy, siadło. Dobra, te, tą dwójkę sobie wrzucam do tej paczki. Dobra, skład gotowy, więc można sobie e, zgłaszać. Jestem bardzo ciekaw, co uda mi się trafić. Oczywiście, jeżeli wy robiliście Party Bag Pack numer dwa, to piszcie, co w nim udało wam się trafić. Zobaczymy, co będzie w mojej paczce. Tutaj mam jeszcze paczki z Division Rivals bodajże, także te sobie również za chwilkę otworzymy. Zobaczmy, co uda się trafić. Najbardziej liczymy chyba na kartę Future Star mimo wszystko. Jest zimowa aktualizacja, chyba Belgia, lewe skrzydło będzie Eden Hazard, więc nie najgorzej trafiam chyba moją, nie wiem, siódmą albo ósmą kartę w tej FIFA na skrzydle lewym. I żadnej z nich nie używam, bo nie używam formacji ze skrzydłowymi, bo nie mam prawego skrzydłowego i nie mam jak tego połączyć. Ale karta jedna z lepszych na pewno do trafienia, jeżeli chodzi o tą e, zimową, nie wiem, aktualizację, czy zimowe, nie wiem jak to się nazywa, za chwilkę sobie zobaczymy. Około, okej, myślałem, że jest dużo więcej wart, około stu tysięcy. E, karty zimowe wieloznaczne. Karta dobra, ale chyba już no raczej nie na ten etap FIFA, co widać po cenie. Do klubu i otwieramy dalsze paczki, jak coś mi będzie, to wam pokażę, a jak nie, to już widzimy się przy zgłoszeniu paczki tej dziesięciu zawodników osiemdziesiąt pięć plus. Ok, przed chwilą zgłosiłem to S B C już osiemdziesiąt pięć razy dziesięć i te paczki za sto dwadzieścia pięć, za pięćdziesiąt i osiemdziesiąt jeden do osiemdziesiąt dziewięć na pewno w jutrzejszym odcinku otworzymy, bo zostało mi chyba dziesięć e, żetonów, więc idealnie się e, składa. Słuchajcie, jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie i możecie też pisać, czy udało wam się trafić jakąś kartę e, Future Stars podczas tego eventu. Naprawdę był to jeden chyba z lepszych eventów w tej FIFA. Pod względem kart, kontentu naprawdę było bardzo dobrze. Oby więcej takich eventów. Zobaczmy, czym zakończymy. Jedna z największych paczek w grze dziesięciu rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus. Żeby była jakaś karta Future Stars. Niestety nie ma. I co by tu nie było, chyba że Mbappe, ale niestety nie. No niestety, nie opłacało się jednak. Trzeba było wziąć tego player picka. Także to było tyle i widzimy się jutro w nowym evencie z drogi do finału europejskich pucharów. To jest jedna z gorszych paczek, jaką widziałem, naprawdę, jeśli chodzi o te osiemdziesiąt pięć razy dziesięć. Na razie.
So now I gotta say goodbye.